Cześć kochani, zapraszamy Was do oglądania i subskrybowania naszego kanału dotyczącego życia i hodowli Cane Corso. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Słuchajcie, próbuję Was tak dostroić, żebyście mieli już, tak nie wiem jak ten telefon ustawić, ale widzę, że troszkę mnie, mnie widać. Ale mnie jak mnie, chciałabym, żebyście mieli podgląd na te małe kluski. Także nagrywamy się tutaj ze żłobka. E, nagrywamy się ze żłobka z tymi moimi dzidziusiami żłobkowymi. Niedługo będzie przedszkola. Ale jeszcze jest żłobek. Jeszcze jest żłobek. Zobacz, tutaj Tomuś, tu twoja gwiazda. Pręguska. Tuk, tuk, tuk. Moje maluszki zaczynają już tutaj dokazywać. Zobaczcie, jakie są przesłodkie. Zobaczcie, o. Kukuru, kukuku. Zakochać się idzie. Słuchajcie, kochani. Zapraszam Was na kolejnego vloga. Lecę teraz vlogami. Będę nadrabiała zaległości. Jejku, już po prostu już nie chcę nic obiecywać. Jak jadę rytmem, to jadę. Dzisiaj Was zapraszam na vloga jeszcze styczniowego, słuchajcie. Będzie to vlog ze stycznia, będzie to vlog mm, z wystawy w Lubiniu albo w Lubinie, na której byliśmy w styczniu, dokładnie dwudziestego siódmego stycznia w moje urodziny. Zobaczycie też moje urodziny, niespodziankę, jaką zrobiła mi córa Sławek, niespodziankę, jaką zrobiła mi Batka. No i co? No i widzicie, no zaległości, zaległości lecą. Także na razie jest styczeń. Zobaczę, jak później zrobię. No i będę musiała się cofnąć jeszcze do zeszłego roku, bo mam, kochani moi, wystawy od Częstochowy po Wrocław, Mosznę zeszłoroczną, także troszkę, troszkę tego jest. No i mam też mioty, mam miot Wandzi, mam miot Zumby, mam miot tej, no, Mortysi, także wszystko też powolutku, powolutku będę Wam wrzucała. Nie wiem jeszcze, jak ja to synchronizuję, ale no pomyślę, pomyślę. Na pewno będę Was wcześniej informowała, informowała o tym yy, i będę nagrywała, co nagrywam. No zobaczcie. Ojejku, ktoś tu, ktoś tu już po prostu tak... Tutaj proszę bardzo, Hiperionek. Hiperionek już jak urósł. Pozdrów swojego pana, Hiperionku. Hiperionek pozdrawia swojego opiekuna. Rośnie chłopak. Ała! Kto mnie tu gryzie? To jest gwiazda, która będzie jechała do zaprzyjaźnionej hodowli, do Estonii. Proszę bardzo. No, piękna jestem. Piękna, wspaniała. Musicie tu po tej misce chodzić.
Eee, co my tu mamy jeszcze? Jeszcze Hamerek, tak, Hamerek pozdrowi swoich opiekunów, ale um, dzisiaj jego opiekunowie przyjeżdżają do nas na chwileczkę, także poznają go osobiście. No, tak, Hamerku, dzisiaj poznasz swoich opiekunów. Dobra. Okej, okej. Tutaj są też dziewczyny, też będą machały. Tutaj jest ten gwiazdor, który czeka na swojego pana, ale też do nas majóweczkę przyjadą. Jezu, wiecie co, już muszę im poluzować. Proszę bardzo, pręgusek. No tak. Czeka na Jacka i na Sylwię. Tak? No, Kosiusiu. Kto tu jeszcze jest? No i tutaj moja Zaradka. Zaradka, o proszę, o proszę, moja dzióbka. No też pomachaj swoim opiekunom. Tak, pomachaj. No i proszę. No i słuchajcie, kto tu jeszcze do mnie przyszedł? Tu jest nasza Holidoli. <laughs> Tu jest nasza Holidoli. Wspaniale. A ty gdzie tam poszłaś już? Uciekłaś? No po prostu jesteście wszystkie przecudne, przespaniałe. No i mój ulubieniec, zobaczcie. Mm. Mm. Zobaczcie, jak jestem piękna. Po prostu. Jeszcze moje kochane, wszystkie takie cudowne moje przedszkole. A ty co sobie nogę gryziesz? Czego ty sobie nogę gryziesz, aparatko? Tak, moje aparatki. Moje aparatki. Hamerek. Bardzo fajne są, słuchajcie, mają w ogóle bardzo mało znaczeń. <laughs> W ogóle nie ma, na przykład. Hammer. Hammer nie ma w ogóle. Nie Hammer, przepraszam. Ty nie jesteś Hammer. Ty jesteś Hyperion. Hyperion nie ma w ogóle znaczenia. Czyściutki. No taki poszeczku. A kto to taki tu jest? No nie może być. Hopsasa do lasa. Tu masz, Tomek, swoją pręguskę też. O proszę. No jesteś po prostu taka przecudna. Będziesz taka moja koszeczka. Mogę tak siedzieć, gadać z nimi. Słuchajcie, po prostu je uwielbiam. Uwielbiam. Jest ładna pogoda. Mam nadzieję, że uda nam się w tygodniu już. Eee, już skończyły trzy tygodnie, ale jeszcze chwilka, może jak będzie cieplutko, no to w tygodniu teraz majóweczkę, zobaczę jaka będzie temperatura. Pierwszy raz je wyniesiemy na dwór. No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie ciepło. O, ty do mnie tak chcesz? No, słoneczku, mój syneczku. Mamusia poszła i zostawiła was, tak? Oj, zostawiła was, ała! Kto mnie gryzie? Chcecie mleczka?
Przynieść wam koziego mleczka, dostaliście dzisiaj pasztecik i po prostu jakoś tak, nie wiem, zobaczcie, to błękitne oczko. To błękitne oczęta, nie wiem, czy widać. Widać tutaj, zobaczcie. O, proszę. O, proszę, a ty gwiazda, co ty przyszłaś też? Proszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O, moja gwiazda, ty jesteś jaka dystyngowana. Dystyngowana gwiazda. A tu ktoś się tu mi katuje, ty mi I to takie mówię, Boże, wy jesteście takie delikatne. Takie delikatne jesteście, słuchajcie, brzdąka motylka. Ale najlepiej to tu u mnie, prawda? Myślicie, że butla? Nie, już oduczamy od butli, już się uczymy jeść samemu. Hamerku! Kto tu po misce łazi, prysznicę robi, kto łeb zamoczył? No wiesz ty co, łeb zamoczyć, a kto dzisiaj matce do miski narobił kupę? Kto narobił kupę matce w miskę? <laughs> Dobra, kochani, bo mogłabym tak siedzieć i siedzieć i zabierać wam czas. Także zapraszam na kolejnego vloga styczniowego i miłego oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam się wami w piątkowy, styczniowy, mroźny dzień. E, właśnie wybieram się do skarbówki. P I T sześć, deklaracja e, podatku dochodowego z hodowli. Pamiętajcie, do dwudziestego termin, jako że dwudziesty wypada jutro, składacie to do poniedziałku. Ja, słuchajcie, byłam wczoraj, powiem wam, że się tak podirytowałam na tych urzędników. Wyjechałam z domu o czternastej, do Jeleniej Góry jedzie się dwadzieścia minut. Mm, wyjechałam o czternastej, w ogóle warunki były takie, że no masakra na drodze, po prostu masakra, bo wiecie, sypało, yy, możecie sobie wyobrazić, zaczęły się robić korki. Ja już wiedziałam, że ja nie zdążę, a nie lubię, bo jak sobie coś zaplanuję, no to zawsze biorę gdzieś tam ten margines bezpieczeństwa, żeby dojechać. No i co? Yy, słuchajcie, byłam równo o piętnastej. Jeszcze weszłam i jak doszłam do babeczki, była godzina piętnasta jeden i pani normalnie ostentacyjnie wstała, wzięła dokumenty i powiedziała, że ona już nie pracuje. Um, naprawdę mało brakowało, żebym wybuchła, ale mówię, nie, wyjdę. Wyszłam, No i w aucie po prostu zadzwoniłam do Sławomira, tak podirytowana. Mówię, Boże, po prostu dlaczego nie można być człowiekiem? Dlaczego nie można tylko dać pieczątki? Przecież mogłabym to wysłać pocztą i mieć to w nosie, ale ja lubię mieć po prostu podbite i mieć to w domu, bo kiedyś wysłałam pocztą, yy, nie, nawet nie wysłałam pocztą, nie, raz wysłałam pocztą, raz wróciłam do skrzynki. No i co? I nie dostałam jakby potwierdzenia, tak, dla siebie, dla siebie kopii, że, że złożyłam. A ja lubię mieć jednak te wszystkie pity na kupie, zbierać i mam z każdego roku. Dlatego wolę jechać osobiście. No i cóż, właśnie wyruszam. Jest godzina trzynasta pięćdziesiąt, podobnie jak wczoraj. Mam nadzieję, że będzie lepiej. No i mam nadzieję, że dzisiaj dojadę. I cóż, jestem, kochani, pod urzędem. Zobaczymy, czy zostanę dzisiaj załatwiona. Podbite? Podbite. Oczywiście wchodzę, pytam się, pan się mnie pyta na wejściu, gdzie złożyć P I T. Okienko jeden albo pięć. Idę do okienka numer jeden, ta sama miła i uprzejma pani, która wczoraj wstała i wyszła. Siadam z pitem, a pani mówi tak. Ale to nie do mnie, okienko numer siedem jest od pitów. Ja mówię, że pan mnie pokierował do okienka jeden albo pięć, ale ten pan to się niczego nie nauczył od dwóch miesięcy. Więc wychodząc i uprzejmie tego pana poinformowałam. Bardzo miły i naprawdę bardzo się zmieszał. No i no to takie właśnie historie w urzędzie skarbowym, ale złożyłam.
Ty, ty, kurde, ty. No, ty. Słuchaj, no przecież, no przecież. Czy nie było, ty taki się zapowiadasz, taki fajny facet. Taki fajny facet. My, my chyba fajny duet zrobimy, co? Zrobimy duecik? Zrobimy, kurwa, duecik. Zrobimy ten duet.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się w sobotni poranek, dwudziestego siódmego stycznia. Notabene moje urodziny.
Twoje urodziny.
Jedziemy na y, wystawę. <laughs> Piękna i młoda. Cóż, zawarłam tak. Powiedzcie sami. E, ten, co ja chciałam powiedzieć. Właśnie, jedziemy na wystawę do Lubinia. Jest godzina ósma pięćdziesiąt dwa. Nie jest tak źle, mamy tylko ile? dwadzieścia minut opóźnienia. Jak nigdy. Zawsze mamy trochę więcej. Zobaczymy, jaka będzie trasa. Myślę, że będzie fajnie. W zeszłym roku pamiętam, jak jechaliśmy, to słuchajcie, tak dokutowało śniegu, że no po prostu warunki to były takie, że myślimy, że nie dojedziemy. Na szczęście sędziowanie było opóźnione chyba o godzinę.
No i dobrze, że opóźnili, tak.
O proszę.
Sędziowie, sędziowie też nie podojeżdżali, nie?
Tak, bo sędziowie nie podojeżdżali dokładnie, ale teraz mamy fajnie. No śnieg taki troszeczkę pada, bo, bo ile jest stopni w ogóle?
Dwa i pół. Na plusie.
No dwa i pół. Na plusie niby, ale tak widzę, że troszeczkę, troszeczkę pada.
No, Ma być słoneczko dziś.
No i stoimy teraz na,
Jutro ma być słońce, bo to dzisiaj sobota przecież.
na przejeździe. No jutro słoneczko. Miejmy nadzieję, zobaczymy. Fajnie jedziemy, fajnie, że się spotkamy ze znajomymi, bo Dominika będzie, Grzesiu, Tomek będzie z Olgą, z synkiem Taliego. Rokita ma być ze Szczecina, także no najważniejsze, że się zobaczymy z naszymi psiarzami, psią rodzinką. Super się cieszymy, nie? Mało tam, ale już do Gliwic patrzyłam, jejku, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa korsiaki, fajnie.
Patrzałem.
Patrzałam. Patrzałam. Co? Patrzałam. Co się śmiejesz ze mnie? Muszę mówić tak bardzo, ja wiem, że ja mówię szybko i niewyraźnie. Patrzyłam. Przecież się śmieję, patrzałam. Patrzeć, patrzałam. Oj, Sławomir, jeszcze tyle lat. Jesteś ze mną dwadzieścia siedem lat. dwadzieścia siedem i jeszcze moich żartów nie łapię czasami. Będziemy tu poprawimy. Będziemy teraz stać. Widzisz? My nadrobimy. Ja zawsze muszę zapeszyć, że my tylko mamy dwadzieścia minut. Już się robi dwadzieścia pięć. A jeszcze C P N, czyli zejdzie z pół godziny.
My mamy, my mamy trzy alternatywy zawsze, nie?
No, cztery alternatywy.
<laughs>
Ja znam cztery.
Trasa, tra, trasa relaksacyjna.
No. Nie, to szlaki mamy.
Szlaki, tak, dobrze, tak.
Tak, mamy czarny szlak, czerwony i zielony. Tym razem jakim jedziemy? Chyba czerwonym, nie? Co?
O!
O! O! No, czarny, patrzcie, nasze e, pociągi kokie. Widzicie, jak ładnie.
No, będzie Pendolino jeździło już od niedługo.
Przejedziemy się chyba w tą i, i z powrotem, nie? Moglibyśmy. My weźmiemy jakiegoś psa, ale gdzie pojedziemy? Do Wrocka? Na Warszawę to mi się nie chce trochę. Jakbyśmy pojechali już na Warszawę, to w jakimś konkretnym celu.
Na kawę.
Na kawę. Można i tak. Dobra, lecimy, później Wam wszystko pokażemy. O, taki z panem. A Sławomir jeszcze tankuje, a ja, kochani, no żeby nie było, no w końcu urodziny. Zobaczcie, co mam tutaj w nogach. No, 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 no. Chłodził się całą noc w aucie. Mam nadzieję, że napije się. Albo ktoś się ze mną napije, chociaż po łyczku za moje zdrówko. Chyba nie będą tacy i mm, kto nie kieruje, będzie mógł chociaż symbolicznie uczcić moje <laughs> czterdzieści siedem lat. No i jesteśmy. Tak to wygląda.
Jesteśmy już, nasz ring. Proszę bardzo. <laughs> Rokitka. Tutaj Sławomir. Tu jest Tomek. Synuś Taliego z Gildii Odewy. Tak! Pomachajcie ładnie. Pierwsze show. <laughs> O. Tak, tak, tak.
It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap? Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life.
Dobra, kochani, pod zwycięstwo i pod moje
Bo raczej tu, to, że tu jest, to jest dobrze wypełniona klatka. To raczej nie może tu powiedzieć, że jest Zdróweczka i dalszych sukcesów życzymy.
zdróweczko. Dobra.
Do zobaczenia na ringach.
Super. <laughs> No i cóż, kochani, my już po wystawie. Rewelacja po prostu. Mamy e, najlepszą dorosłą sukę w rasie u Ninki, Taciba, mm, Orionek pierwsze miejsce w klasie otwartej, e, wniosek z, o czempiona e, Iwo, Rescacip, najlepszy w Rescacip, pierwsze miejsce w klasie, o Jezu, otwartej. E, Rokita Invertocorso, najlepszy junior w rasie. E, oczywiście jeszcze Ninka Bossa. Także jesteśmy mega zadowoleni. W finale psiaki z naszej hodowli, dwa inwerciaki, najlepszy junior, najlepsza dorosła suka. Także naprawdę jesteśmy super, super i mega zadowoleni. Wow! Cieszysz się? Wczoraj nie dostaliśmy karty, więc dzisiaj...
Jump, jump,
Jump, jump, criss cross. Także Iwuś, wniosek o czempiona. Jeszcze jeden chyba, bo my Iwowi dopiero zaczęliśmy w zasadzie robić w czerwcu pierwszą wystawę i pierwszy wniosek. Tak samo Ninka. Także jeszcze jeden wniosek i będą mogły być czempionami. Już uzyskają tytuł czempionów kolejnych Polski. Tak, ale ogólnie jesteśmy mega, mega zadowoleni.
No, tu mamy naszą małą taką lokalizację, gdzie Iwo, Iwo,
Tak, mamy zdjęcie z Iwem, jak był taki malu, mały jeszcze, nie? Chyba w szczeniakach.
ta, Iwo był, Iwo w szczeniaczkach, nasz Iwuś. Tak. A Iwo teraz już taki dorosły kawaler. Tak, Iwulek, kawalerek, taki, tak, tak, tak. Ojojoj. Super.
Wracam do domu, a tu taka niespodzianka. No, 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 dziękuję moim kochanym. Dziękuję wam za niespodziankę. Szampanik. No to co, pijemy moje zdrowie. Babcia Krysia już przebrana po domowemu. Pięknie. Szampanik. To jaki cudowny. Ojej. Piękny. Jakie serduszko z łapką. No po prostu petarda. Jakie piękne pudełko. Czekaj, jakie... I hope life treats you kind, and I hope you have all you've dreamed of, and I wish you joy and happiness, but above all this, I wish you love. And I will always love you. <laughs> Jak pięknie, dziękuję. Wiecie, jak to dobrze mieć <laughs> przyjaciół psiarzy rozsianych po całym świecie? Przyszła do mnie właśnie paczuszka z Estonii i już domyślam się, co w niej jest. Zobaczcie, e, dostaliśmy przepyszne mm, e, przysmaki Stalina. Są to takie pikantne z rumem likiery, niesamowite. Także bardzo, ale to bardzo Wam, kochani moi, dziękujemy. Tutaj jeszcze dostaliśmy jakiś taki kremowy. Hmm. Oj, super. Thank you, my friend, so, so much. We love you. Taka niespodzianka. Upadki, kurczę, blade normalnie. Nie wiem, kiedy ja to wrzucę, e, za rok. Balona jak odepnę, to odfrunie, nie odpinam. Jezu.
Patrz na to.
<laughs> W sam raz pod kolor paznokci.
Jezu, jakie piękne.
A wiesz, co to jest?
Taki rubin, jakiś taki rubinowy kolor. Co to jest? Powiedz mi.
Powiem ci tak, nie wiem, jak się ten kamień nazywał, ale możesz sobie sprawdzić, bo to jest kamień yy, miesiąca urodzin.
Węzeł.
To jest kamień tak jakby twoich urodzin z miesiąca, czyli jest przyporządkowany do stycznia.
Czyli styczniowy. O kurczę. Ale nie, nie wiesz, jak się nazywa? Wiadomo.
Zaraz ci sprawdzę.
Dziękuję. Piękne. Jezu, będę miała dwa. A na koniec filmik nadesłany przez opiekunów naszych szczeniąt. Zobaczcie sami, jakie są mądre.
Dobry pies, stój, zostań. Dobrze, stój. Stój, zostań. Stój. Dobrze, stój, zostań. Dobrze, stój, zostań. Świetnie. Stój, zostań. Super. Stój, zostań. Stój. Stój, zostań. Dobrze, stój, zostań. Stój. Brawo, dobrze. Siad. Świetnie, chłopaki. Super, zostań. Siad, zostań. Dobrze, zostań. Zostań. Dobrze. Dobrze, zostań. Super. Waruj. Waruj. Świetnie, zostań. Zostań. Dobrze, waruj, zostań. Dobrze, waruj, zostań. Dobrze, waruj, zostań. Świetnie, waruj, zostań. Siad. Narkos. Siad. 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 Brawo, dobrze. Super. Dobrze. Powstań. Stój, brawo, stój, zostań. Stój, zostań. Dobrze, stój, zostań. Stój. Stój, zostań. Dobry pies, stój, zostań. Świetnie, dobry pies. Dobrze. Brawo! Biegaj, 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 biegaj.